Cześć, trzysta sześćdziesiąty trzeci odcinek Futsalu w Krakowie. Praktycznie zakończyliśmy rozgrywki w dywizji B Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Została nam jeszcze tylko ostatnia seria spotkań w grupie spadkowej, natomiast rozgrywki grupy mistrzowskiej są już zakończone. I zobaczmy, jakie spotkania były rozgrywane w tym tygodniu. Rozpoczynamy od starć w grupie spadkowej. Rozpoczynamy od pojedynku rezerw Enchy z Drink Teamem. I w tym meczu początkowo mieliśmy typowe futsalowe szachy, a pierwszą dobrą sytuację stworzył Ryba, który znakomicie zagrał piłkę Darkowi Rajkowi, ale ten minimalnie do tej piłki nie doszedł, a potem mamy sytuację Kolmajera, który trafia w poprzeczkę. W następnej sytuacji szybka kontra rezerw Enchy, Kaukus podaje do Jakuba Sal, piłka ponownie trafia w słupek, a w minucie czternastej dwie bramki dla Drink Teamu. Na początku Ryba schodzi na lewą wali pod ladę i, go, i goście prowadzą jeden do zera, a w minucie czternastej mamy szybką kontrę Drink Teamu. Dubisz na pełnej szybkości po krótkim słupku podwyższa na dwa do zera. Rezerwy Enchy mogły bardzo szybko odpowiedzieć, bowiem w dobrej sytuacji znalazł się Wiktor Kaukus, ale Krzysztof Szala obronił jego uderzenie, a w odpowiedzi Żaba mógł podwyższyć na trzy do zera, ale nie trafił w bramkę. W dwudziestej minucie fantastyczna akcja Wiktora Kaukusa, który zaskakuje Krzysztofa Szale płaskim strzałem i pierwszą połowę Drink Team wygrywa dwa do jednego, a w drugiej mogliśmy mieć, mieć bardzo szybko remis, kiedy to Rachwał wypatrzył Jakuba Sale, Szala obronił uderzenie zawodnika Enchy dwa, a w minucie dwudziestej piątej Żaba zagrywa do Włodarza, który w bardzo ładny sposób pakuje piłkę pod lady z jeden do trzech. Gracze Enchy dwa naciskali na rywala, stwarzając sobie kolejne sytuacje, tak jak chociażby teraz, kiedy uderzał Wiesner, ale znakomicie broni Krzysztof Szala. No koledze już mógł puścić tego gola, ale z drugiej strony Drink Team też miał swoje sytuacje, tak jak chociażby teraz Ryba, którego uderzenie uderzy-, obronił Stefaniak. Stefaniak również angaż-, angażował się w ataki swojej drużyny, tak jak chociażby teraz. Skończyło się to pudłem Króla, ale w minucie trzydziestej czwartej w końcu gracze Enchy dwa strzelają bramkę kontaktową, mianowicie Patryk Kolmajer. Gracze Enchy dwa stawiają wszystko na jedną kartę, a kończy się to bramką przez całe boisko Krzyśka Szali i N H dwa przegrywa z Drink Teamem sześć do czterech. A jeszcze mamy tutaj jedną sytuację graczy rezerw Enchy. W tym wypadku uderzał Rachwał.
Kolejnym spotkaniem był pojedynek Nowohuckiego Klubu Sportowego z ekipą Nowego Ładu, a w Nowym Ładzie nie mógł zagrać król strzelców Dywizji B, czyli Jędrysiak. Znaczy nie to, że nie mógł zagrać, tylko po prostu nie zagrał. A mecz rozpoczął się znakomicie dla N K S-u, ale bramki nie padały, mimo że próbowali Totoń. Próbował również Stasiowski bardzo ładnym fałszem. Również potem swoją sytuację już z drugiej strony boiska miał Grzegorz Szczepan, ale Soja był na posterunku. Przewaga N K S-u rosła. Tutaj widzimy strzał w słupek Stasiowskiego, a z kolei dobitka Kotyzy obroniona przez Pawła Gibasa i pierwszy gol jest dopiero w trzynastej minucie. Dość ślamazarny powrót graczy Nowego Ładu. Piłkę dostaje od Totonia Kotyza i jest jeden do zera. A Nowy Ład po chwili może odpowiedzieć bramką po tym odzyskaniu piłki przez Huberta Bujasa, ale strzał Pytlakowskiego, przepraszam, Kitlińskiego, nie Pytlakowskiego, by został obroniony. <clears throat> Potem z kolei mamy sytuację, gdy mocno uderzał Stasiowski, ale bramka nie pada, a pada w minucie osiemnastej, kiedy to na rajd zdecydował się Paweł Totoń, minął Pawła Gibasa i bardzo ładnie trafił pod poprzeczkę. Jest dwa do zera dla N K S-u, a potem mogło być jeszcze lepiej, kiedy to Stasiowski zagrał piłkę do Buczyńskiego, ale ten trafił tylko w słupek. Nowy Ład też miał swoje sytuacje, to jeszcze w pierwszej połowie, tak jak chociażby teraz po tym ekwilibrystycznym strzale Huberta Bujasa, ale swojego pierwszego gola zdobył dopiero w drugiej połowie, kiedy to Szczepan wypatrzył Kitlińskiego, a ten załadował do pustaka. Gracze N K S-u bardzo szybko chcieli wrócić na dwubramkowe prowadzenie i znakomitą sytuację miał Buczyński, ale obronił jego uderzenie Paweł Gibas. Ale w dwudziestej trzeciej minucie Paweł Totoń przywrócił N K S właśnie na to dwubramkowe prowadzenie i gracze Nowego Ładu zostali mocno poirytowani tym faktem, stwarzając sobie kilka dobrych sytuacji, jakby chociażby teraz, kiedy to cudem Stasiowski zablokował uderzenie Szczepana, a potem mamy sytuację, w której uderzał Hubert Bujas, ale Soja znakomicie to obronił. Gracze N K S-u kontrowali, tutaj widzimy sytuację Pysia, a potem jeszcze Stasiowskiego, obydwa uderzenia obronione przez Gibasa, a następnie bramka Karola Kitlińskiego, który wykorzystuje bardzo dobre podanie Szczepana, ale potem mamy bramkę numer cztery dla N K S-u. Pyś zagrywa do Kotyzy, a ten na raty pokonuje Pawła Gibasa przy dość biernej postawie obrony Nowego Ładu, ale Nowy Ład może mimo, że nie broni to zbyt dobrze, to stwarza sobie ogromną ilość sytuacji ofensywnych. Tutaj po raz kolejny Soja zatrzymał Szczepana, ale już nie zatrzymał Huberta Bujasa, który od Szczepana dostał podanie i gracze Nowego Ładu złapali kontakt z rywalem w minucie trzydziestej piątej, a w minucie trzydziestej siódmej nastąpiło wyrównanie wyniku z drugą bramką w tym meczu Karol Kitliński. Gracze obydwu drużyn stawili wszystko na jedną kontrę, strzelał Bujas i poszła z tego arcykluczowa kontra Pyś do Jana Jachimczaka i na dwie minuty przed końcem mamy pięć do czterech dla N K S u, a jeszcze w samej końcówce N K S zamknął ten mecz pięknym uderzeniem Stasiowskiego i Nowohucki Klub Sportowy wygrał z Nowym Ładem sześć do czterech. No i przejdźmy teraz do spotkań grupy mistrzowskiej. Rozpoczynamy od starcia pomiędzy Hattrickiem a Złotymi Chłopakami. Mecz ten nie miał większego znaczenia, jeżeli chodzi o awans czy o też o medale, ale obydwie drużyny naprawdę mocno się postarały, by stworzyć znakomite widowisko. Rozpoczęło się od próby Czepca, którego uderzenie zostało obronione przez Kargula, podobnie jak dobitka Siwca. Potem jeszcze raz mamy uderzenie z dystansu Czepca, ale i tym razem Kargul na posterunku. Bardzo aktywny w pierwszej połowie był Dawid Siwek. Tutaj kolejna sytuacja i kolejna obrona Kargula, a w siódmej minucie już nie miał nic do powiedzenia, kiedy to uderzył Łukasz Chodor i Hattrick objął prowadzenie jeden do zera. W dwunastej minucie natomiast Hattrick prowadził już dwa do zera, kiedy to Siwek wyprzedził rywala i trafił do siatki. Gracze Złotych już od razu próbowali grać z wycofanym bramkarzem, a tutaj niewiele brakowało, a Chodor podwyższyłby na trzy do zera. Już w drugiej połowie mamy bramkę kontaktową. Krzysztof Wojtanek w minucie dwudziestej piątej strzela bramkę kontaktową, jak już wspomniałem, a minutę później na strzał decyduje się Przemysław Kargul. Bardzo ładne uderzenie i jest dwa do dwóch. Ten wynik utrzymuje się raptem przez minutę, bowiem Mikołaj Fischer wypatruje Chodora, a ten pokonuje Przemysława Kargula i gracze Hattricka powracają na prowadzenie, ale po pięciu minutach mamy wyrównanie. Co prawda tutaj jeszcze nie trafił do siatki Knap, ale potem mamy szybką kontrę Barbacki, a w polu karnym faulowany zdaje się Paweł Knap. Do rzutu karnego podchodzi Krzysztof Wojtanek, który zamienia ten rzut karny na bramkę i ponownie mamy odpowiedź Hattricka raptem po minucie. Znowu nie najlepsze krycie graczy Hat, gracze Złotych Chłopaków i Siwek z drugą bramką w tym meczu, a potem fantastycznie uderzenie Zbyszka Łyducha i jest cztery do czterech, a gracze Złotych mogli wyjść na pierwsze prowadzenie w tym meczu, kiedy to piłkę przejął na prawym skrzydle Knap, ale Filipek go zatrzymał. Jednakże ostatecznie Złote Chłopaki wyszły na prowadzenie w minucie trzydziestej dziewiątej. Właśnie Paweł Knap dostaje podanie od Wojtanka i robi się cztery do pięciu na dwie minuty przed końcem. Końcówka była bardzo nerwowa. Ostatecznie wszystko rozstrzygnęło się w ostatnich dwudziestu sekundach. Mamy rękę w polu karnym i mamy krótki rzut karny zamieniony na bramkę przez Kubę Czepca i po bardzo, e, przepraszam, ale to jeszcze nie był koniec przecież, bo jeszcze Złote Chłopaki mogły wygrać to spotkanie, kiedy to Paweł Knap miał swoją sytuację, ale wyjaśnił, wyjaśnił to Radek Makuła i po bardzo emocjonującym meczu Hattrick dzieli się punktami z Złotymi Chłopakami po remisie pięć do pięciu. Kolejnym meczem, który był transmitowany na żywo na kanale naszej ligi, był pojedynek pomiędzy aktualnym, znaczy nowym, świeżo upieczonym mistrzem Dywizji B, czyli Galactik Futsal oraz wicemistrzem, czyli No Name No Game, taki przedsmak, taki przedsmak Dywizji A w przyszłym sezonie. Mecz ten transmitowaliśmy na żywo na kanale naszej ligi. Miałem okazję go komentować wraz z Maćkiem Szubartowskim, dlatego serdecznie zapraszam na flash z tego spotkania.
Serdecznie Państwa wita. Wita przede wszystkim Konrad Grzyb, który otwiera wynik spotkania w osiemnastej sekundzie. E, ale to może za chwilę, bo zaraz może paść wyrównanie przed... I tak jest, wyrównanie. Patryk Międlar w pierwszej minucie już mamy dwie bramki. Z numerami. No jednak gra w elicie nobilituje do tego, żeby e, graczy trzeba, można było rozpoznawać po numerach. Teraz Król, Artur Król!
Ależ on to zrobił! Przynajmniej najbardziej kojarzę z występów na bramce.
Tak, to prawda, Dominik jest naprawdę świetnym bramkarzem. Śmiem twierdzić, że... A teraz Firek!
A w bramkarza.
Ależ piekielnie mocno. I odbiór Buczkowskiego. Buczkowski teraz będzie się rozpędzał i szukał lewej nogi. Tak jest, na lewą schodzi. Znakomity wyblok zrobił mu Bielawski, ale tak jest. I też warto odnotować, że naprawdę jego rodzic... Ale to za chwilę, bo teraz Bielawski do...
Bielawski bardzo ładnie na piwocie, Bielawski.
Ale...
O.
Tak, na łatwe. No się w tym momencie, ale za chwilę, bo teraz Konrad Grzyb i obronił Wojciechowski.
A Grzyb.
No a tutaj już Liszka próbował chwytu zapaśniczego i chyba do...
A teraz Buczkowski, jakaś taka ruleta i dwa do jednego. Krzysztof Bielawski. cztery i pół metra. Dalmierz pomierzył i gol!
Ależ to strzelił! Strzelił gola!
To
Ciężko zajechać fizycznie no-name'ów.
Tak jest, minuta do końca, Grzyb. Prost w ręce bramkarza, który już rzuca.
Przewagi.
Te, poza tym myślę, że ma znaczenie fakt, że... I Główczyk! Główczyk, ależ tam ping-pong w polu karnym. Ilczuk Buczkowski! Nie wykorzystał tej szansy.
A...
Ładunek emocjonalny dla mnie przynajmniej miał mecz M K Teamu z Iglomenem. Już też abstrahując od tego i tutaj powinno być cztery do jednego. Plus fakt, że w tym meczu to nie jest tak, że M K Team dominował, tylko miał jeszcze no, piękną remontadę.
Ależ teraz to zrobił Koza!
Ale dość o M K Teamie teraz. Ależ teraz błąd. Bieńczycki złapał piłkę, ale był na tyle rozpędzony, że przekroczył. Nie stoi sam.
Znaczy ja obstawiam, patrząc na nabieg Buczkowskiego, że to jednak będzie strzał.
Jest to strzał, który tak, a będzie próbował swoich sił Liszka.
Przy pełnym murze.
Mm. A, dobrze!
Ale bardzo fajnie podał.
E, no, powtarzamy to za każdym razem, podczas każdej transmisji. Może za chwilę Firek. Niepotrzebnie mi się wydaje, jest tak daleka.
Jednego, ale ja osobiście uważam, że jeżeli do gry przystąpią Złote Chłopaki. Ach, teraz Bielawski.
Oj, teraz Bielawski obok.
Król z Buczkowskim.
Na ostatniego. Te zabawy mogą się źle skończyć.
Tak jak teraz.
Buczkowski był faulowany. Król zostanie ukarany.
Tak, to chyba będzie znowu strzał, ale tym razem prosto w mur, teraz jeszcze piłkę ma Bielawski.
A, sprytnie. I trzecia teraz, hat-trick. siedem sekund, no nic się tu już raczej nie zmieni. Zmieni się tyle.
Gracze Galactik Futsal pokonali No Name, przepraszam, <laughs> No Name No Game pokonało graczy Galactik Futsal i mimo że nie wygrali dywizji B, to są jedynymi graczami w dywizji B, którzy właśnie pokonali Galaktików i to aż dwukrotnie. Naprawdę dywizja A w przyszłym sezonie zapowiada się fenomenalnie. Ostatnim spotkaniem dywizji B Grupy Mistrzowskiej był pojedynek Dragonów z rezerwami Enchy. No i szczerze powiedziawszy, no, Dragony były bez zmiany, więc można było się spodziewać, że ten mecz nie będzie bardzo dramatyczny, chociaż rozpoczął się bardzo ciekawie, bowiem od znakomitego uderzenia Patryka Kurylaka w minucie czwartej. I co ciekawe, Dragony mogły podwyższyć to prowadzenie też po uderzeniu Kurylaka. Jednakże w minucie dziewiątej gracze Zębatek po strzale Arka Hawry doprowadziły do wyrównania. No a kiedy w minucie dwunastej po kolejnym strzale z dystansu N H objęła w końcu prowadzenie, to wówczas No to była kwestia walki raczej z, z własnymi siłami, choć też był bardzo dobra sytuacja, jak teraz Wojtka Ślusarczyka, potem dobitka Przesura, to powinien być gol, no ale nie padł. A co więcej, poszła z tego kontra, po której Warszycki <laughs> strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie. Naprawdę pokraczne trafienie, ale piłka w sieci. Gracze, aptekarze mogli błyskawicznie złapać kontakt, ale Mateusz Przesur za pierwszym razem nie dał rady. W drugiej sytuacji, kiedy gracze eNHy podali mu piłkę, też nie trafił do siatki, było trzy do jednego, a tuż przed przerwą Hawro zagrywa piłkę do Jacka Stawiarskiego i jest cztery do jednego. Jacek Stawiarski był również bohaterem pierwszej akcji po przerwie, kiedy zdecydował się na uderzenie z dystansu po krótkim słupku, jest jeden do pięciu. Potem jeszcze mamy dobrą sytuację Patryka Kurylaka, ale nie trafia do bramki. No a potem już mamy takie futsalowe dożynki, minuta trzydziesta pierwsza, kontra eNHy, zmęczeni, zmęczeni gracze aptekarzy no już nie mają tej siły e, ustawić się do obrony i Jacek Stawiarski trafia po raz trzeci w tym meczu. Jeszcze ta sama minuta, bardzo podobny schemat, e, piłka do Warszyckiego, ten podaje Światłoniowi, jest jeden do siedmiu. Kolejną bramkę z kolei strzela Dawid Michnowicz, który decyduje się na strzał sprzed pola karnego. Jest osiem do jednego. Potem mamy dwa trafienia braci Stawiarskich. Na początku Jacek, a dwucyfrówka robi się po trafieniu Kamila Stawiarskiego. Ale nie to, że eNHa strzelała z każdej możliwej sytuacji, bo również, również warto nadmienić, że znakomicie potrafił się zachować Tomek Płatek wobec przeważających sił wroga. Tutaj umiejętnie skrócił, skrócił to podanie, było niecelne. Potem z kolei mamy bramkę Damiana Światłonia, jest to bramka na jeden do jedenastu, a ostatnią interesującą sytuację mieliśmy już w ostatniej minucie, odbiór Tomka Bielacha, piłka do Jacka Stawiarskiego, ale znakomicie broni Tomasz Płatek, ale nie zmienia to faktu, że Dragony przegrywają to spotkanie jeden do jedenastu, a eNHa po raz drugi z rzędu zajmuje trzecie miejsce w ligowej tabeli. No i zobaczmy komplet wyników tej serii spotkań.
Hattrick dzieli się punktami ze Złotymi Chłopakami po meczu zakończonym pięć do pięciu. Rezerwy eNHy ulegają Drink Teamowi dwa do czterech. No Name No Game wygrywa w meczu na szczycie z Galactik Futsal cztery do dwóch. Nowohucki Klub Sportowy ogrywa Nowy Ład sześć do czterech, a Dragony przegrywają z eNHą jeden do jedenastu. No to nie jest jeszcze końcowa tabela, bowiem, o czym za chwilę jeszcze mamy dwa mecze w grupie spadkowej. Natomiast w grupie mistrzowskiej jest już wszystko jasne. Mistrzem dywizji B, znaczy już wcześniej było jasne, ale no teraz już mamy pełne staty, że tak powiem. Mistrzem dywizji B Galactik Futsal, który zgromadził trzydzieści sześć punktów i o dwa punkty wyprzedził No Name No Game, który, tak jak wspomniałem, był jedyną drużyną, która potrafiła ograć Galactików i to dwa razy. Na trzecim miejscu, tuż za, podi- tuż za miejscami premiowanymi awansem e, drużyna Zębatek, czyli eNHy, która miała trzydzieści jeden punktów. Te trzy drużyny zdominowały dywizję B w tym sezonie. No, wystarczy powiedzieć, że czwarte w tabeli Złote Chłopaki miały aż o dwanaście punktów mniej od eNHy. Na piątym miejscu Hattrick z szesnastoma punktami. Na szóstym miejscu kończą rywalizację gracze Dragonów. Natomiast w grupę spadkową na pewno wygra Nowy Ład, który ma w tym momencie dwadzieścia punktów. Na pewno ostatnie miejsce zajmą rezerwy eNHy, które mają w tym momencie osiem. Natomiast jeszcze taki hipotetyczny pojedynek o miejsce ósme stoczy Drink Team z Nowohuckim Klubem Sportowym, które w tym momencie mają po trzynaście punktów. No i zobaczmy właśnie te dwa mecze, które będą wieńczyć cały sezon. Na początek Nowy Ład będzie grał z Drink Teamem o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a trzydziestą edycję Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu zakończy mecz pomiędzy Nowohuckim Klubem Sportowym a eNHą, czyli no derbami Nowej Huty, jak przystało na Ligę Nowohucką. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają statystyki indywidualne. Zobaczmy, jak wygląda ostatnia, ostatnia piątka kolejki, bowiem z tych dwóch meczów, które będą rozgrywane w ramach siedemnastej kolejki, nie będę wybierał piątki, bo no, byłoby to trochę dziwne. Na bramce mamy Przemka Kargula z Złotych Chłopaków, który po raz trzeci jest w piątce kolejki. Po raz trzeci w piątce kolejki jest również Łukasz Chodor z Hattricka, po raz drugi Jacek Stawiarski z eNHy, po raz drugi Paweł Totoń z N K S-u, ale to nie on jest graczem kolejki. Graczem kolejki jest najlepszy zawodnik meczu na szczycie, czyli Adrian Buczkowski z No Name No Game. No i prawie, zobaczmy, jak wyglądają prawie indywidualne klasyfikacje. Królem Strzelców no, no zostanie na pewno Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu, zwłaszcza że ma jeszcze jeden mecz. Na drugie miejsce wysforował się Jacek Stawiarski z dwudziestoma siedmioma golami, a jego klubowy kolega Dawid Gwóźdź ma dwadzieścia sześć trafień. Konrad Grzyb z osiemnastoma bramkami, Hubert Bujas ma trafień siedemnaście, Adrian Buczkowski czternaście razy trafił do siatki rywali, podobnie jak Paweł Totoń z Nowohuckiego Klubu Sportowego, a Wojtek Ślusarczyk z Dragonów trafił tuzin razy.
W klasyfikacji asystentów no bez wątpienia wygra tą klasyfikację Grzegorz Szczepan, który ma dwadzieścia osiem asyst i to jest dwa razy więcej niż Tomasz Bielach, Jacek Stawiarski oraz Artur Król, którzy mają po czternaście asyst. dwanaście asyst na swoim koncie ma Dawid Gwóźdzenchy oraz Jan Jachymczak z Nowohuckiego Klubu Sportowego i Mikołaj Fischer z Hattricka, a po jedenaście Paweł Gniadek z No Name'ów oraz Olaf Liszka z Galactik Futsal. No i jeszcze klasyfikacja kanadyjska, która jest kluczowa w aspekcie tego, kto zostanie M V P dywizji B. No najprawdopodobniej tą klasyfikację wygra Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu, czterdzieści siedem punktów w tym momencie. Na drugim miejscu Jacek Stawiarski z Zębatek czterdzieści jeden. Potem mamy Dawida Gwoździa z tej samej drużyny trzydzieści osiem punktów, Grzegorz Szczepan trzydzieści siedem, jego klubowy kolega Hubert Bujas dwadzieścia cztery, tyle samo co Konrad Grzyb z Galactik Futsal. Adrian Buczkowski ma dwadzieścia trzy punkty na koncie, Artur Król dwadzieścia dwa, a Paweł Gniadek dwadzieścia jeden. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się za tydzień na hali, ale tylko we wtorek. We wtorek również transmisja finału Pucharu Ligi pomiędzy Brotermem i M K Teamem. I kończymy trzydziestą edycję Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu, a już osiemnastego lutego rusza edycja trzydziesta pierwsza. Pamiętajcie o zapisach, zgłosiło się już kilkanaście drużyn, więc no jest szansa, że będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!